Witamy w czwartej części. Poprzednią, czyli trzecią, skończyliśmy kręcić tam, jak się kończy ten parkan. Sobie mogę przybliżyć, a to już bliżej nie można. I teraz będziemy szli do miejsca, gdzie znajdują się zatopione jednostki, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Tutaj mamy kolej wąsko... Nie, to nie jest wąskotorowa kolej, przepraszam, myślałem, że to jest wąskotorowa. Tu jest kolej wojskowa, to nie jest ta, którą przyjeżdżacie na Hel pociągami pasażerskimi, aczkolwiek z tego co wiem, te tory nie są już czynne od x lat, a to x to oznacza prawdopodobnie koło przynajmniej dwudziestu. No niemniej, to jest dosyć duże rozgałęzienie. Raz, dwa, trzy, cztery tory. Tam jeszcze pięć, sześć, siedem, to jest około ośmiu torów. One idą bezpośrednio do takich magazynów. Jeśli ktoś kojarzy okolice, że tak powiem, komercyjnej stacji Hel i tam obok te lasy, to jak głębiej się zapuścicie w te lasy, to właśnie w środku można spotkać takie tory nieużywane już od lat. I one biegną tutaj. A, to tu jest wąskotorowa kolej. Jedno i drugie. Czyli tam to mamy szerokotorową, normalną, klasyczną kolej, a tu mamy kolej wąskotorową. A tu znowu zmienia się na klasyczną, szerokotorową. Dobrze widzę wagon? No to wygląda. Ale albo on stoi tutaj dwadzieścia dobrych lat, albo jest jakiś inny powód. Dobrze, teraz sobie pójdziemy tutaj na anteny. Obiekt monitorowany. No tak, bo właśnie monitoruję. <laughs> A, to takie rzeczy. Myśleliśmy, że to coś wojskowego, a to oczyszczalnia ścieków. No to też ma charakter strategiczny, ale nie aż tak.
No po prostu takie ładne budynki, a tutaj coś takiego. No dobrze, morze się już wyłania przed nami i tu będą te zatopione, zezłomowane jednostki, które możecie zobaczyć, jak ktoś tutaj był wcześniej na Helu w czasie wakacji i wziął sobie rejs kutrem rybackim, dawnym kutrem rybackim. To z tych kutrów po mniej więcej dwudziestu minutach, minutach rejsu widać takie flagi wystające z morza. One są przyczepione do zatopionych jednostek i ten, w ten sposób nie tylko te wraki są widoczne dla właściwie ich część górna, ta wierzchnia widoczna jest nie tylko dla zwiedzających, ale także stanowi znak orientacyjny dla statków, żeby na nie nie wpadły. Dobrze, i doszliśmy do końca tego portu wojennego na Helu. Tu mamy nadbrzeżny pas techniczny. Tak, w, tam, w tamtym kierunku będą te zatopione jednostki. Sobie dokładnie można... Właściwie wyraźnie można je zobaczyć, jak się płynie tym kutrem. Idziemy sobie jeszcze. No dobrze. Miło było. Ale ponieważ dalej już pójść nie możemy, w związku z tym pozdrawiam i zapraszam do oglądania innych filmów na naszym kanale. A do portu wojennego, jeśli jeszcze coś ciekawego wypatrzymy, oczywiście wrócimy. Na razie pozdrawiamy i do usłyszenia. Raz jeszcze.